Siemanko, witajcie na działce. Dzisiaj pogrzebiemy trochę w ziemi. Będę podłączył dzisiaj rurę do wody. Ostatnio dowiedziałem się, że na działce mam studzienkę wodociągową i studzienkę kanalizacyjną. Myślałem tylko, że na działce mam takie podejście tylko w postaci rury, które będę musiał tutaj podłączyć, zarówno przy kanalizacji, jak i przy wodzie. A to dlatego, że wszystko było zasypane gruzem i piachem i porosło już trochę trawą, taką roślinnością niską, więc nie wiedziałem, że to mam na działce. No i dokopałem się ostatnio i się okazało, że rzeczywiście tutaj już jest, są tutaj już studzienki, więc super, bo jedna robota mi odchodzi. I załatwiłem sobie ostatnio wodomierz, także już mam tutaj wodomierz. Musiałem wymienić, znaczy nie ja musiałem, tylko hydraulik musiał wymienić zawór, bo miałem taki zawór grzybkowy, który przeciekał już po podłączeniu wodomierza. I teraz mam nowy zawór, więc takie coś. A dziś będę musiał dokopać się do rury, która tam jest. I zobaczyć, gdzie ona wychodzi z tej strony, przedłużyć ją prawdopodobnie i podłączyć kranik. I taki jest mój plan na dziś. Więc do roboty. Ta rura jest gdzieś na metrze. 90 cm od studzienki. Od krawędzi. To jeszcze trochę mi zostało, bo mam 70. Dobra, lecimy dalej. Jest, udało się. Dokopałem się do folii. <laughs> Czyli teraz muszę poszerzyć wykop, bo i tak tam nie wejdę, ledwo tam rękę wsadziłem. I odnaleźć, gdzie ta rura idzie. No, także jeszcze trochę kopania przede mną. 40 minut z zegarkiem w ręku jakoś, 50 może. Już mogę stanąć w tym wykopie w środku i posuwam się dalej, bo widziałem, że taśma idzie dalej w tą stronę. I nie trzeba łopatować dalej.
Dokopałem się w końcu. Godzina z hakiem kopania, jest rura. Chyba będę musiał ją tak bardziej tutaj odgiąć, bo nie bardzo jest tutaj jak. No już tak idzie dziwnie, w dół troszkę. I idę sprawdzić, czy moja rura pasuje. I założę, może mi się uda założyć tę przejściówkę, żeby połączyć rury i kranik, zobaczymy. Witam Was ponownie. Już drugi raz jestem na budowie dzisiaj, bo wtedy mi się czas skończył rano. Musiałem jechać do domu, nie pokazywałem Wam pierwszej próby podłączenia tej rury. Bo udało mi się podłączyć, ale było nieszczelne to połączenie. Z tego względu, że nie udało mi się do końca włożyć rury w uszczelkę złączki. I okazało się, że zapomniałem tutaj zgradować to wejście rury, ten początek rury, można powiedzieć. I dlatego no nie wchodziło tam, gdzie powinno. Więc musiałem jechać do domu, do pracy. A teraz jestem ponownie i już właśnie pracuję nad tym. Także myślę, że tym razem się uda poprawnie włożyć rurę do złączki. Rurę zgradowałem już i co? Teraz wskakujemy do dziury i możemy próbować raz jeszcze. Dobra. Najpierw trzeba nałożyć to. Oglądałem jeszcze raz filmik na YouTube, jak to się robi. Potem nakładamy to. Ogólnie powinno się ściągnąć uszczelkę z tutaj stąd wyjąć i przymierzyć bez uszczelki, zaznaczyć, gdzie to jest, ale mi się nie udało, więc ja zrobię bez tego, po prostu wcisnę to mocniej. A teraz będę wiedział, że to poszło, bo wtedy nie chciało iść. Dobra. Tak. O. A kurde, nie ta strona. Muszę zgradować tą końcówkę przecież. Dobra, zaraz wracam. <laughs> Dobra, zgradowałem i próbujemy raz jeszcze. O. Dobra, teraz poszło. O.
Tym razem poszło. A czy doszło do końca, to tego jeszcze nie wiem. Chyba doszło, jest na połowie. Jest na połowie, świetnie. Mhm. Dobra, nie kręci się. Doszło. Elegancko. Wtedy nie chciało w ogóle dojść. Uszelka jest tu. To jest połowa. No. Chyba będzie widać. Teraz to dosuwamy i dokręcamy. W którą stronę? Tą. O. Super. Jedna jest. Dobra. Dobra. Tu już mam przygotowaną tą nakładkę. A tą drugą z drugiej strony wetknę. Lecimy. Jest, poszło. O, super. Jeszcze trochę. Poszło do końca. Nasuwamy. I cyk. O, dobra. Uff, test. Test, panie i panowie. Leci sobie woda, super. Niech tam sobie leci. Skręcę trochę. O, niech sobie leci tutaj. I zobaczmy, jak nasze połączenie. No, dużo lepiej niż było, bo nic nie cieknie. Czyli teraz jest, wierzę, że jest teraz poprawnie. Jeszcze to zostawię otwarte do czasu, aż kranik zamontuję. I wtedy będę zakopywał. Mi się wydaje. O, super. Nic nie cieknie.
Ekstra. No dobra. Teraz muszę wystawić kranik. Mam tutaj coś takiego. Będę musiał podkopać jeszcze. I kranik chyba wypuszczę sobie tutaj. Albo tu? Może tak zrobię? Nie będę musiał kopać za dużo. Nie, musi być wysoko. Będzie za nisko, to też niedobrze. Metr. Zróbmy metr. Gdzieś tak. No i co? I tak to powinno wyglądać. Troszkę tam podkopię, żeby się rura wyprostowała. A tutaj będę musiał zorganizować coś, żeby tę rurę przypiąć. Dobra, idę działać. Nie wymyśliłem jeszcze, jak to tutaj przymocować, bo nie mogę nic w tą ziemię wbić. Wygląda, jakby była zagęszczona. Więc na razie zakopię rurkę z kranem, a potem będę myślał, jak to równo ustawić. Dobra. Kupiłem sobie młotek. Tak jak sugerowaliście, żeby kupić jakiś większy niż to, co mam taką zabawkę. No, ale i tak mi się nie udało wbić, więc średnio. Ale wiedzcie już, że mam większy młotek niż tamten, co ostatnio przy biciu ogrodzenia.
A, w tą zamontuję. O, elegancko, tak jak miało być. Proszę bardzo, zgradowane i nasmarowane i pięknie wchodzi. Na kranik w tą stronę zrobię. Jak mi się nie spodoba, to obkręcę kiedyś. <laughs> Proste. O. O. I jeszcze puszczę tylko wodę, żeby przepłukać. Elegancko. O, taki oto zaworek. Cyk, cyk. Dobra. I możemy w końcu mogę to zakopać. I tak to wygląda. Jeszcze woda z pianą leci od płynu do mycia naczyń. <laughs> No i dobra, może być. Stojaczek taki tymczasowy, aby rura prosto stała w miarę.
Także krok bliżej udało się wykonać podejście tutaj kranikiem do wody, także jestem bardzo zadowolony. A dalej zobaczymy, co będzie. Muszę załatwić papiery. Pieczątkę z ostatecznym pozwoleniem już jakby na budowę, odwiedzić kierownika budowy, a potem zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, dzisiaj wszystko. Dzięki i do zobaczenia. Hej.